Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona na Facebooku, KONCERTOMANIA JASIELSKA i okolice. Dzisiaj spektakl Klimakterium w Jaśle. Za moment przyjadą aktorzy i oczywiście dwa zdania powiedzą do kamery, a przede wszystkim zaproszą na spektakle w całej Polsce. Spektakl organizowany przez agencję Muza, a więc czekamy na aktorów. Spektakl Klimakterium w Jaśle. Serdeczne pozdrowienia pani
Ewa Kuklińska.
od pani Kuklińskiej Ewy. Przychodźcie na spektakle w Polsce. Klimakterium będzie się działo. Powodzenia.
Zapraszamy.